Siemanko! Dzisiaj pokażę Wam, jak przy pomocy Mutant Pro zamontować lustro oraz haczyki w Waszej toalecie, łazience lub gdziekolwiek chcecie. Przed nami bohaterzy dzisiejszego filmu, lustro oraz dwa metalowe haczyki. Przed przyklejeniem lustra bardzo ważne jest to, żeby powierzchnia ściany, do której będziemy kleić, była sucha i czysta. Możemy użyć do tego czyścika Remont marki Bauhus. Tymczasem przejdźmy do klejenia. W tym wypadku dwie linie są wystarczające. Ważną cechą Mutant Pro jest to, że mamy około piętnastu minut na ewentualne korekty w położeniu przyklejanego przedmiotu. Jest pięknie. Lustro gotowe. Przejdźmy do kolejnego etapu. Kolejnym przedmiotem będzie ten wieszaczek. Jest dość ciężki. Lustro oraz pierwszy wieszaczek przykleiliśmy do glazury. Ostatni wieszaczek przykleimy do drzwi. W tym przypadku nałożyliśmy bardzo cienką warstwę kleju, aby klej nie wypłynął nam bokiem. Jest pięknie. Oczywistym jest to, że przy montażu lustra warto wspomóc się laserem lub poziomicą. W naszym przypadku trzymaliśmy się linii płytek, linii fugi. Obserwujcie nasz kanał, wkrótce pojawią się kolejne filmy z zastosowaniem Mutant Pro. Tymczasem cześć i siema!